To jest prawdziwy prezydent.
Byłaś na Białorusi, widziałaś.
Byłam, widziałam i nigdy tu
I co, co z tego, że skromniej, ale każdy w swoim domku żyje. Ma ganek, swój ganek, gdzie sąsiad z sąsiadem usiądzie, porozmawia.
Tak jak u nas był kiedyś za P R L-u.
Tak, i nie jeden dru drugiego się nie bał, tylko pod sklep podszedłeś, napiłeś się yy, czy piwa pod G S-em.
Dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj ponownie odwiedziliśmy Sławomira Zakrzewskiego w jego miasteczku namiotowym, co znajduje się vis-a-vis ambasady Stanów Zjednoczonych. Przypomnę, że Sławomir rozbił miasteczko w znak protestu wciągania Polski do wojny za banderowską Ukrainę. Podkreślam, banderowsko, ponieważ taka władza z taką ideologią uzurpuje dziś sobie zwierzchnictwo na Ukrainie. Więc odwiedzać i wspierać mieszkańców miasteczka namiotowego jest obowiązkiem każdego Polaka i Polki, bo Sławomir protestuje w momencie, kiedy my pracujemy albo spokojnie odpoczywamy w ciepłych mieszkankach, a oni przebywają tam i w upał, i w mróz, i w atmosferze przyjaźni nie.
I Unia jest bankrutem, bo jest oparta na złodziejstwie, na okradaniu nas. Nam zlikwidowano wiele zakładów pracy. Proszę się mocniej puknąć w głowę. O ten słupek nawet. Posłuchajcie, mamy do czynienia z taką propagandą, że niektórzy żyją z grantów, posprzedawali ojcowiznę, ze sprzedaży majątków, naszych majątków, które my wypracowaliśmy po drugiej wojnie światowej.
Jak tu, przechodząc obok nas podczas nagrania, starsze małżeństwo za moimi plecami kręciło kółko na swojej głowie, zaprzeczając w ten sposób temu, co mówił Sławomir, myśląc z pewnością, o co wam chodzi, ludzie, jest spokój, dobrobyt i tak dalej i tak dalej, ale niektórzy ludzie, na przykład tacy jak Sławomir, są jak wilki, czują krew i niebezpieczeństwo za długo przed tragedią, o wiele wcześniej niż wielu innych, ponieważ obdarzone są znakomitym węchem, doskonałym wyczuciem sytuacji, umiejętnością łączenia kropek i wyciąganiu wniosków.
Im Unia dała, tak, tylko to są nasze pieniądze, oni się bawią tylko dzięki nam. I słuchajcie, Zachód zdychał, dopóki nie przejął majątków Europy Środkowo-Wschodniej. Zdychał. I my byliśmy im potrzebni. I nas czarowali, że nas zapraszają do Unii. Ale jako kto? Jako niewolników. Bo nadal istnieje dysproporcja między tym samym za, y, wykonywanym zawodem w Niemczech, a na przykład w Polsce.
Jak wiadomo, na wojnie pierwsi giną głupcy i ludzie nieświadomi zagrożenia.
Zobaczcie, trzykrotnie niższa pensja. To jaka równość? My jako Murzyni mamy, jak mamy z nimi konkurować?
Jak to ja? A mnie to za co?
Jeśli rolnik ma o dużo większe dopłaty. Panie redaktorze, dwa słowa można by było do pana? E, właśnie Adam, Adam, dobrze, Adam Michnik właśnie przechodzi koło naszego namiotu, nie chce, nie chce rozmawiać, ale widzicie w kiepskim, w kiepskim stanie.
Przeprosiłeś za brata w końcu, czy nie? Ale już tak. Już szczepioneczkę widać.
Żyje jak, jak Natanek mówił. Nie wiem, czy, czy słyszałeś. Jak Natanek.
Demon na emeryturze jest.
Niespodziewane spotkanie głównego redaktora Gazety Wyborczej Adama Michnika. Wychodził z gruzińskiej restauracji. Jak tam wszedł? Nikt go nie zauważył. Byliśmy w tej restauracji w listopadzie zeszłego roku, oczekując na powrót do miasteczka Sławomira Zakrzewskiego. Pracują tam Gruzini, Białorusini. Na stolikach zauważyłam wtedy zaproszenie na imprezę sylwestrową w języku ukraińskim.
A wracając do przyjemniejszych wrażeń, do wspaniałych ludzi, powiem, że niektórzy musieli pokonać setki i na tysiące kilometrów specjalnie, aby spotkać się z tymi, kogo lubią i szanują, i aby wspólnie wesprzeć Sławomira Zakrzewskiego w jego walce o nas wszystkich, o pokój w naszej wspólnej ojczyźnie. W kolejnych odcinkach przedstawię Wam wideo relacje z naszego spotkania ze Sławomirem i Anią. Polecam i pozdrawiam myślących.